W Eldenie Marika, żona Radagona to Radagon, a Radagon i Marika to Elden Beast. Tak. Marika jest Radagonem, Radagon jest Mariką, ale mimo wszystko nie są jedną osobą, bo uprawiali e, miłość. <laughs> Chyba że chodzi o... E, może nie wgłębiajmy się to bardziej. Puść! Puść! Ty chuju! Uff. Fuck off. Nie! Okej. Pączkowanie, tak jest. Rozmnażanie poprzez pączkowanie. A, rak okrężnicy i rak odbytnicy. Mm, Okej, dalej nie czytam. Chyba nie krwawią. Nie chcę czytać o odbytach. Podziękuję. Dobra, wiecie co? Ja myślę sobie, żeby te raki skipnąć. O Jezu. O, to nie tutaj. O, b, b, b. Jedyne co zrobię, to tam się przebiegnę, próbując nie umrzeć. Gdzie był ten zeskok? Um, here. Przebiegnę się, próbując nie umrzeć e, i zbiorę te kamienie. O, fuck. Przebiegnę się, pod, próbując nie umrzeć. Kurwa, czego nie rozumiesz, raku? Hmm, wypierdalaj. Dropnij mi kamień. O Jezu. O nie! O nie! Daj mi kamień! Nie wiem, co ty dropisz nawet. Ała. Fucking hell. Co dropi ten, ten żuczek? Bo jeśli kamienie, to ja go chcę zabić. Ale jeśli nie, no to trudno. To bym go skipnął. Czemu tak brzydko wyrażasz się do pana z dużą kulą? Kulą? Jaką kulą? Kula daje fula. E, czekaj. Gdzie ja chcę iść? Lobster Gangbang, tak. A żuczek. Ale to jest pan gówniarz, no. Żuczek gówniarz. Okej, czyli ten lobster jest dosłownie pode mną. Może uda się po prostu tu zejść i go nie pulnąć. Fuck off, fuck off, nie widzisz mnie, nie słyszysz mnie? Nie ma mnie tam. No jak ty do góry nogami skaczesz? Siódemka, ale... Somber, okej. A to siódemka, okej, normalna. Tego chciałem właśnie. Kajdany Moga, o proszę. Czyli tu się je zdobywa.
Mogą się jeszcze przydać. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. A jak się stąd wychodzi? <laughs> Tu jest przejście, czy nie? Chyba tak. Mogą się przydać, tak. Mogą. A, i tu jest wejście do tego dungeona. O proszę. This is it, mate. This is it. Jak wyłączyć cenzurę? Bo masz fioletowy gwiazdki na czacie? Tak. I u mnie nie ma gwiazdek, także no. Musisz sam u siebie chyba wyłączyć. No dobra, to jak tu jestem, to zrobimy tego bossa. Um, ale nie pamiętam, jaki tu jest boss, jeśli mam być szczery. Kajdany moga, moga, <laughs> mogą się przydać. Um, nawet jak nie na tym mogu pierwszym, to na tym drugim się mogą przydać. Tym, tym trudniejszym, tym prawdziwym. O Jezu, nie mam, nie mogę używać łuku, nie? Więc nie mogę sobie tam po prostu szczelić w to. O nie. Okej. A co jest tam dalej? Oprócz ciebie? O Boże, ty śmierdzisz bardzo mocno. O, od razu wyłączyłem, piękne. Czyli tu nie ma nic, a na górze? Na górze coś jest, okej. Okay. Tu jest jeden z nich. Serio? Okej, on ma zaprogramowane, żeby się obudzić. Dobra, cofka. Jeszcze raz trzeba mu combo, oj, zajebać. O, jakie wyciągnięte. Jeden. Dwa, fuck. Teraz nie wejdzie. O. Kurwa, jakie oni mają śmieszne ataki. Tak śmieszne, zaraz umrę ze śmiechu. Okej. Będzie zgon? Nie będzie. Boże. Za szybko. Umrzyj, kurwa. Czego ty w ogóle bronisz? Jakiegoś śmiecia pewnie. Talizman tygla. Eh. Eh. Zgon to będzie jutro? Czemu? Jutro będzie Wigilia, jutro będzie jedzonko. Dobra. Proszę na dół. Twoja rodzina planuje co najmniej do dwudziestej czwartej siedzieć i chlać? Kurde, właśnie dla mnie to jest... O właśnie, a propos, gadaliśmy o tych rzeczach wigilijnych. U mnie w rodzinie nie ma opcji, żeby ktokolwiek pił alkohol na Wigilię. Nie ma takiej opcji. A właśnie bardzo często słyszę Wśród ludzi wszędzie w Polsce. Że u nich to jest normalne. Hej, u nas no na Wigilię to jedzonko, a później wódeczka. <laughs> U mnie w rodzinie tego nigdy nie było. Przenigdy. Babcia jakby zobaczyła, że ktoś wali wódę w Wigilię, to by sama kurwa go wyciągnęła za szmaty z domu. Jeszcze się nie spotkałeś, żeby pić w Wigilię? A widzisz, a ja się spotkałem. A czy nie u siebie właśnie? Ale ogólnie, wszędzie. Jak stary nie jest najebany w Wigilię, to jest święto. Chyba chodzę w kółko. No no właśnie, na pasterkę to inna sprawa, ale pasterka to jest, wiesz, na pasterkę to się chodziło z kolegami już, nie? Nie, nie, że z rodzinką. Na pasterkę to się chodziło z kolegami, jak już nikt ten... Starzy nic nie wiedzą, no idę z kolegami na pasterkę, aha, ta. Czy ja znowu będę błądzić? Czekaj, gdzie jest ta pieprzona dźwignia? Eee, szedłem tędy już jakieś trzy razy. Albo i nie? Nie no, szedłem. Nie, nie szedłem. Nie, nie szedłem tędy, okej. No właśnie, no dlatego tak samo... O, czyli to nie jest tu, halo. Czy w tym tygodniu będzie jeszcze stream? Prawdopodobnie w niedzielę. O, a, bo to jest ten dungeon, on się zapętla. Prawdopodobnie w niedzielę, jutro odpada na pewno, tego jestem na sto procent pewien. Reklama się włączyła. Być może w niedzielę i na pewno trochę postreamuję w tygodniu. Ja mam cały tydzień wolny. <laughs> Szedłem tędy trzy razy. Typowy Elden Ring experience, tak. Dungeon experience. W przyszłym tygodniu ja mam cały tydzień wolny. Wziąłem sobie urlop, więc teoretycznie mógłbym streamować nawet codziennie. Zobaczymy, na ile będę miał siły i ochotę, bo później to jeszcze wszystko muszę obrobić na tym, w programie do obróbki. Daj znać w niedzielę, tak, dam znać w niedzielę na pewno. Nie, koło tego typa nie ma. W takim ustawieniu Shield Run poleci szybko. Może. Byłoby dobrze. Byłoby dobrze. Tylko na razie nie mogę znaleźć tej pieprzonej dźwigni. Gdzie jest dźwignia? Oj. Tu już byłem, ale wejdę tu jeszcze raz. O, byłem tutaj? Nie byłem, okej. To tu będzie dźwignia pewnie. Dobra. O, nie, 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 nie. Żartowałem. Dajcie mi przejść! Kurwa. Uuu, gorączka. To słabo. To słabo. trzydzieści siedem i pół to nie temperatura. No jak nie? My faceci umieramy już przy temperaturze, przy temperaturze trzydzieści siedem. W niedzielę może skończysz tego dungeona. Dzięki, dzięki. Znaczy tak, trzydzieści siedem i pół to jest temperatura podgorączkowa. To nie jest jeszcze gorączka, nie?
E, ale to nie znaczy, że to nie jest niebezpieczne. E, temperatura podgorączkowa oznacza to, że twój organizm z czymś walczy i nie jest to zdrowe. Więc y, zależnie od tego, jak, jak na to spojrzysz, to jest niebezpieczne, jeśli tego, jeśli to całkowicie zignorujesz i nie powinieneś w tym czasie robić rzeczy, które mogą ci ten stan pogorszyć. I tyle. Pobiłeś rekord, miałeś trzydzieści dziewięć i osiem, o fuck. Jakieś byłem w szpitalu, bo miałem przez półtora tygodnia temperaturę około czterdzieści. Rekord, Boże. <laughs> Bicie rekordów tym, kto jest bardziej chory. <laughs> Dobra, czyli muszę wejść na górę i w prawo, tak? Halo, skok. Do góry poproszę. Dziękuję. Ale może... O, niech zejdzie na dół, tak? A ja tu ukradkiem sobie... Ej, to nie było tutaj. To jest to zapętlone gówno, okej. czterdzieści dwa to śmierć. <laughs> Nie no, śmierci nie ma. Nie instant. Ale no, to jest już bardzo poważny stan. Bardzo poważny. A z drugiej strony gorączka to nie jest zawsze zły znak, bo gorączka to jest znak, że twój organizm walczy z jakimś wirusem, z jakąś chorobą, z czymkolwiek. Jeśli jesteś chory i nie masz gorączki, to to jest większy powód do zamartwienia się, niż że masz gorączkę. Bo jeśli masz wirusa jakiegoś, którego organizm mógłby e, zwalczyć tym, że podniósłby sobie temperaturę ciała, a tego nie robi, to wtedy jest takie, hmm, czemu mój organizm nie walczy? <laughs> Czemu mój organizm stwierdził, ej, poddajmy się? Dlatego bardzo się mówi też często, że nie powinno się na wszel- za wszelką cenę zbijać gorączki, bo to nie zawsze jest zły znak. Jeśli się utrzymuje zbyt długo, to tak, rzeczywiście. Ale jeden dzień gorączki nie jest niezdrowy. <laughs> Permazgon instant. <laughs> Hardcore mode unlocked. <laughs> Oh. Nie instant, ale trzeba, nie, nie trzeba długo czekać. To nie wiem jak mocno, ale no, no nie jest bezpieczne na pewno. dziesięć tabletek dziennie, ja pierdolę. Ała! No i skoczył za mną, tak? Wypierdalaj. Śmieciu. O Boże, drugi. Zabiję, bo nie chcę, żeby mnie gonił. No i jest dźwignia, Boże, w końcu. Wypierdalaj, zombiaku. O, o. Nie wiem, czy wracam dobrą stroną. Może się okazać, że nie. Ech, wiecie co, szczerze mówiąc, najlepiej byłoby, jakbym ja umarł i w ten sposób dostał się z powrotem na sam początek. O fuck, nie, to ja idę do przodu. Ciepło mi się zrobiło od tego gadania o gorączce. Ja mam cały czas uchylone okno, bo mnie grzeje miodek świąteczny. O, okej. Dobra, jaki tu jest boss? Bo ja szczerze mówiąc nie pamiętam. Bufniemy. Napijemy się. I let's go. Uff, psy. O nie, ten typ jest bardzo szybki, ja go pamiętam. O nie!
He, he, kocham tego bossa, pamiętam już. Pamiętam go. Aż za dobrze. Najlepsze jest to, że w piwny piątek nic nie gadasz, że się najebałeś, na drugi dzień na początku streamu mówisz, że się mega najebałeś. Znaczy wiesz co, bo ja to dopiero zauważam później. Ja w tym momencie czuję taki się, you know. <laughs> Chociaż e, akurat ostatnie trzy streamy miałem dość spokojnie, miałem taką dość fajną po prostu lekką banię, tak po prostu takie miło było. E, ale jak wtedy piłem pierwszy raz ten bourbon, e, drugi raz, za drugim razem, w drugim tygodniu, to było... Fuck, jestem przy ścianie. E, to, to wtedy wypiłem za dużo, naprawdę. Capra Demon w domu. Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że to jest jak Capra Demon ten boss. Z tym, że ja mam mega wolną broń, w cudzysłowie. I to jest złe. Ale no, dopóki, dopóki na piątkowych streamach nie biję bossów typu Malenia, to jest to do zrobienia, nie? Zapominam o buffach. To jest jedna rzecz, której nie zmienili. Ja pierdolę. Której... Dobra, niech... Nie ma schodów, to nie demon. Prawda. To właśnie jakby były schody, byłoby łatwiej, bo bym mógł łatwiej wykajtować to. Czy da się zdobyć ten jego kaptur? Nie wiem, czy jego konkretnie, ale bardzo podobny da się zdobyć gdzieś, gdzieś, gdzieś w tej okolicy tutaj. Jest taki gościu. I on bardzo podobny, ale mniejszy. Daje właśnie taki kaptur, który daje plus dwa siły, plus dwa inta chyba. Czy nie przejdzie z mniejszą tarczą? Pewnie by przeszło, ale ja sam sobie powiedziałem, tak jak mówiłem, to są moje challenge, więc ja sobie sam narzucam e, trudności. I jednym, jedną z nich było powiedzenie: nie zabiję żadnego bossa małą tarczą, bo małe tarcze mają zbyt szybki attack speed. No, więc tylko wielkie tarcze, tylko wielkie tarcze. <laughs> Znowu nie walnąłem buffa. Zaatakowałem raz psa. Czy Fist Only przejdzie? Nie przejdzie. Nie przejdzie ani trochę Fist Only. Ja bym dostał pierdolce, jakbym robił Fist Only. Sam, sam po prostu. Jakbym za dziesiątym podejściem do bossa dobił jemu do ośmiu, nie, dziewięciu dziesiątych H P, to, to bym dostał pierdolca. Szkoda, że kolczasta tarcza tak, nie działa tak jak właśnie chociażby zbroja tego. Jak on tam się nazywał? Dark Souls trzy i Dark Souls jeden. Może wró- wróg z nim stanę? Chodź.
No nie. Ale ej, w rogu jestem najdalej od psów jak się da chyba, co? Co ja mogę jeszcze zrobić? Kirk, tak właśnie, zbroja Kirka, dziękuję za przypomnienie. Zbroja Kirka, albo też tutaj też jest, nie? Zbroja tego gościa gdzieś tam. Tego, tego, wiecie którego. Tam gdzie się z- z- znajduje e, protezę Walkirii. Jego zbroja też zadaje damage w momencie, kiedy przeciwnik cię dotknie po prostu. Ale bez bleeda. Elmer, tak. Elmer, e, Elemer, Elemer od Głogu. W wersji polskiej przynajmniej. Eee, może spróbuję od razu na psy polecieć, na Hama? O nie, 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 nie. Okej. Okay. Chyba dzisiaj moga nie zrobimy, chłopaki. Wysnajpił, no. Reduvia pieprzona. Bez psów to pussy mode? Tak. Znaczy miałem niefart z tym R N G jego, że akurat w tym momencie do mnie strzelił. Mm, już wiem plus minus, wydaje mi się, jak z psami walczyć, bo ja ciągle skakałem na nie do przodu. A wystarczy, że ja po prostu skoczę do góry i one same pode mnie podejdą, bo są zajebiście yy, chciałem powiedzieć negatywne. Nie negatywne, tylko agresywne. Tylko fajnie, jakby tego chuja nie było w pobliżu. I by do mnie nie strzelał. Reduvia Love Mode. W ogóle ten... Ja słyszałem, że granie daggerami, tylko i wyłącznie daggerami w Elden Ringu jest dość trudne. W sensie, że daggery mają swoje plusy i to dużo, ale mają więcej minusów, szczególnie, szczególnie zasięg przede wszystkim. E, bo bardzo często jest tak, że po prostu nie dosięgasz do przeciwnika, którego chcesz zaatakować. Nie dałem buffów, nie? Znowu. Nie używałem ani razu jeszcze mojego Ash of War'a, a on jest dobry, bo jeśli się dobrze orientuję, to w momencie, kiedy ja ten atak zadaję, fuck, ten cios tarczą, to ja jednocześnie i y, bronię się tarczą i robię szarżę, która atakuje. Hmm, może to zadziała.
Ah, fresh meat.
Yy, Folwino, dziękuję za followka. Dziękuję bardzo. Falwina, Boże, przepraszam. Falwina. Muszę zmienić tą czcionkę, bo ona jest strasznie niewyraźna, jak mam taką miniaturkę tylko. Mój rocznik, szanuję. Znowu nie walnąłem buffów. Wypierdalaj!
Czy on mnie to przepoizował? Naprawdę? Nie strz... Nie strzelaj. A, dobra. Spróbuję zrobić tak, że chciałem coś, cokolwiek to daje większy... Nie, to nie ma sensu, żeby dawać większą odporność na bleeda. Po prostu jak od niego odbiegam, to chyba muszę próbować na siłę się chować za filarami i tyle. Żeby on po prostu nie miał zasięgu na mnie. <laughs> To jest żart. To jest żart. Po prostu. Bliźniacze ostrze na Power Stance to coś, coś pięknego. Chodzi ci o Twin T, Twin Blade, tak, bliźniacze ostrza. Właśnie ja od dłuższego czasu planowałem na jakichkolwiek bliźniaczych ostrzach przejść albo Dark Souls dwa, co może być ciężkie, bo nie, nie uwielbiam tej gry, albo ten, e, albo właśnie Elden Ringa, ale jeszcze się nie zdecydowałem. No nie, nie strzelaj! Aha, miałem zły, złego pota ustawionego. Oh. Na tym runie dużym problemem będą przeciwnicy, którzy szybko atakują. Czy dropił ktoś zbroję rycerza z Gnizy? Ja dropiłem na tym, na tym bagnie tutaj. Cały set z tych tutaj, co się respią. I dropi, da się, da się wyfarmić. Podwójne ostrze, tak, tak. Chociażby to, co jest na samym początku na bagnie. I znowu nie dałem buffa, Boże, czemu tak bezmyślnie wchodzę po prostu? O Boże, jestem w ścianie. Jestem w ścianie. O, trzymajcie mnie, trzymajcie mnie. Hu, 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 hu. Trzy i pół godziny, serio? O fuck. O fuck. <laughs> Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś... Gdzieś można wyfarmić skarabeuszowy chyba talizman, który zwiększa drop rate. Ale to trzy i pół godziny to szanuję w chuj. Ja najdłużej farmiłem dwa miecze z... Z, z lwoludzi. Gdzieś, gdzieś w Leyndell, nie pamiętam gdzie. I to mi zajęło dwie i pół godziny chyba. I to była moja, moja naj, najdłuższa farma w tej grze, <laughs> jak na razie.
Ja pierdolę. Hmm. I tak miałeś rację, że skończysz tego dungeona w niedzielę. Nie mów mi tak. siedemdziesiąt godzin, żeby dowodu dotrzymanej umowy, tak. Ech, znaczy mi się nigdy nie chciało tych rzeczy do, do Covenantów zbierać w żadnych Soulsach, więc... <laughs> Ja nie mam cierpliwości. Ja potrafię farmić rzeczy, bo w końcu od piętnastu lat gram w WoWa, więc farmienie to jest dla mnie nic nowego. Ale nie dla achievementów. Tak. Jeśli coś zwiększy mój D P S, jak najbardziej mogę to farmić, ale jeśli to jest tylko dla achievementa... E, znaczy Capra Demon, właśnie Capra Demon jest o tyle łatwiejszy, że sam w sobie Capra Demon jest wolny. Najtrudniejszą, największą trudnością podczas walki z Capra Demonem są psy. Jak zabijesz psy, to cała reszta walki to jest takie... Okej, coś tam, no... Dobra, która... O nie... Która z odporności jest odporna, a czy odpowiedzialna za krwawienie? Krzepa. Uciekam się do najgorszych rzeczy. Który z moich e, armorów ma więcej krzepy? dwadzieścia dwa. sześćdziesiąt dziewięć. Jestem ciężki, ale okej, to się może jeszcze będzie dało jakoś zmienić. siedemnaście. trzydzieści pięć. Okej, jestem ciągle ciężki. Okej, będzie mniej regeneracji H P, ale ona i tak dużo nie daje, więc kojarzy ci się z cieniami z Yharnam. Znaczy cienie z Yharnam były o tyle mm, łatwiejsze. Znaczy zależy z jakiego buildu oczywiście, ale były wolniejsze, bo zazwyczaj jeden z cieni do ciebie podbiegał, może dwa. Biegałeś sobie w kółko i w pewnym momencie miałeś takie coś, że okej, na tyle dobrze się mocno oddalili od siebie, że masz czas, żeby zaatakować jednego. A tutaj wszyscy, wszyscy są na sprincie. <laughs> I każdy mój ruch to jest utrata H P praktyczna. W sensie każdy, każda moja... Każde moje cokolwiek. Uf, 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 uf. No i cienie z Yharnam nie miały blida. <laughs> Okej. Nie miały też pieprzonych speli. Znaczy miały spele, ale ogniste chyba, do, jeśli dobrze pamiętam. Ała. Ja pierdolę, no nienawidzę. No czemu miał atak wejść? Nie wszedł. Ta chmara główna. To jest najgorsze, naprawdę. Nie ma nic gorszego niż to. Pfu! Nie ma opcji mu kontry wcisnąć, bo on ma kurwa sztylet, który napierdala z prędkością światła. Nie. Nie zgadzam się. Ja pierdolę. <laughs> Cień to była kwestia pozycjonowania, tak, to prawda. Tak, i na cieniach było dużo więcej właśnie tak, były jakieś takie murki i tak dalej. Znaczy ten boss nie jest trudny, jak masz build, który sobie z tym radzi, który jest szybszy. Bo nie wiem, czy jest jakakolwiek broń w grze, która ma większy recovery time, czyli ten moment, kiedy ja uderzę i moja postać wstaje jeszcze, o, musi podnieść tą tarczę i ten czas jest najgorszy. Ten czas jest najgorszy, bo ja w tym momencie jestem otwarty na ataki, nie mogę nic zrobić. No i pizdane. Tak naprawdę przyzywasz jakiegokolwiek summona tutaj, stryk, on odbiera całe agro, ty robisz co chcesz. Ah, first try, a jednak nie widziele, nie, nie, na szczęście. Znaczy troszeczkę przyciągnąłem parę minut, ale nawet nie zobaczyłem, co mi dropnęło z tego typa. Chuj mu w dupę. Fuck. Mam broń plus szesnaście.
Podniosłem parę kamieni, no właśnie, siódemek. Potrzebuję szóstek jeszcze. Urgh, dobra, czyli tak. W niedzielę talizman, który jest O P na Bleed Build. Wiem, który nawet, ale no może się nim, się nim zainteresujemy. Ale tak, w niedzielę zaczniemy od Moga. Tak mi się wydaje. Już do niego pójdziemy tymi kanałami śnieżnymi całymi. Yy, poszukamy kamieni szóstek. Zrobimy troszeczkę mocniejszy soczek i pójdziemy dalej. Tak mi się wydaje. Pójdziemy na Radahna. Tak mi się wydaje, że to będzie już najwyższy czas. I po Radahnie pójdziemy normalną ścieżką, czyli pójdziemy na Morgotha, na Fire Gianta. Zrobimy sobie chyba Goldskin Duo. Oczywiście nie mówię, że to w jeden dzień, tylko mówię ogólnie o kolejności. I po Goldskin Duo, jak będziemy mogli sobie zrobić już tą tarczę na plus dwadzieścia pięć, to pójdziemy na Rykarda. To jest taki plus minus plan. Na teraz, jak sobie na szybko myślę. Ale